Jak pan ocenia <clears throat> hipotezę Romana Giertycha, który w T V N dwadzieścia cztery powiedział, że komisje wyborcze zostały przejęte przez ludzi typu pana Olszańskiego i jakiś brat kamrat wystawił kilkanaście tysięcy członków do tych komisji.
Ja z wielkim zadziwieniem patrzę na poważniejszych, wydawałoby się, polityków Platformy Obywatelskiej, którzy powtarzają za panem Romanem Giertychem coraz dziwniejsze opowieści. To jest nie tylko nieodpowiedzialne, ale też chciałem zwrócić uwagę, że dosyć kompromitujące dla strony rządowej. No bo jeśli prawdą byłoby to, co pan mecenas Giertych opowiada światu, czyli że mamy do czynienia z jakimś spiskiem, w którym kilkanaście tysięcy osób jest zaangażowanych, żeby z premedytacją wpłynąć na wynik wyborów, czyli tak naprawdę zaatakować polskie państwo, no to jeżeli to jest prawda, to to jest kompromitujące dla rządu i dla Donalda Tuska.
Dlaczego?
No czy to oznacza, że jest spisek w Polsce, w który jest zaangażowane kilkanaście tysięcy ludzi, ale polskie służby nie zauważyły tego spisku? Czy to znaczy, że w takim razie na terenie Polski służby w ogóle nie kontrolują sytuacji e, i nie są w stanie przeciwdziałać na przykład działaniom obcej agentury? No jeśli by tak było, jeśli to by było prawdą, no to moim zdaniem to byłby powód do dymisji premiera, bo to byłaby absolutna kompromitacja polskiego państwa i rządu, jeżeli dopuścił do tego, żeby masowy spisek e, uderzał w podstawy polskiego państwa.
No dobra.